To attack because Iran became an existential threat, not only by declaring constantly to attack Israel, including by the supreme leader just in the month of May, but also practically moving towards an atomic bomb and
Zdecydowaliśmy się na ten atak, ponieważ Iran stał się egzystencjalnym zagrożeniem. Nie tylko dlatego, że ciągle mówi o atakach na Izrael. Również najwyższy przywódca mówił o tych atakach.
We are able to respond to any country, to any power, even take, for example, the United States.
Iran chciał po prostu pokazać, że jesteśmy w stanie odpowiedzieć każdemu krajowi, każdej potędze, nawet jeśli na przykład Stany Zjednoczone zaatakują Iran.
If they attack to Iran, we don't ignore and we don't
Nie ignorujemy takich działań i ich nie wybaczamy. Odpowiadamy i kontratakujemy zdecydowanie.
forgive.
But I'm really unhappy if Israel's going out this morning because of one rocket that didn't land, that was shot, perhaps by mistake, that didn't land.
Nie jestem zadowolony z Iranu, ale jestem naprawdę niezadowolony, jeśli Izrael reaguje dziś rano z powodu jednej rakiety, która nawet nie trafiła w cel, która mogła zostać wystrzelona przez pomyłkę.
I'm not happy about that.
W zasadzie mamy dwa kraje, które walczą tak długo i tak ciężko, że nie wiedzą, co robią.
Have been fighting so long and so hard that they don't know what the f doing.
Rozumiecie to?
No właśnie, Donald Trump z grubym słowem w swojej wypowiedzi, to jest nowy standard w polityce międzynarodowej, że przywódca mocarstwa już nie gryzie się w język przy mediach. Być może takie są teraz obyczaje, proszę Państwa. A moim gościem teraz jest, tak jak mówiłem wcześniej, generał Leon Komornicki, były zastępca szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Witam, panie generale.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Nie zaczniemy od grubego słowa, ale zapytam o grubą sprawę, czyli o sprawę Bliskiego Wschodu. Jak pan sądzi, czy to, co mówi Trump, taki niezadowolony z zawieszenia broni, to jest teatr, czy on rzeczywiście jest niezadowolony z tego, że to zawieszenie broni tak wygląda, jakby nie było tego zawieszenia?
No to jest, panie redaktorze, szanowni państwo, to kolejny jest przykład, że prezydent Trump nie ma siły sprawczej, czyli na dobrą sprawę dzisiaj obserwujemy w przestrzeni globalnej poważny kryzys przywództwa tu ze świata zachodniego, także prezydent Trump tym samym nie ma wpływu na decyzje, które podejmował i podejmuje Netanyahu czy Izrael, a tym bardziej oczywiście państwa, które uczestniczą w tym konflikcie, bo w tym konflikcie uczestniczy oprócz Iranu oczywiście, który odpowiada na akt agresji ze strony Izraela, i uczestniczą Chiny, Rosja i Korea Północna. O tym nie zapominajmy, to powinniśmy pamiętać. W związku z tym dzisiaj zadeklarowany, czy też gotowość do rozejmu, czy rozejm, który ma wejść w życie po 24 godzinach i tak dalej, i jest swoistą też iluzją. W mojej ocenie to jest tylko jakiś moment, który nie przeistoczy się w trwały pokój, bo państwa ceni.
Panie generale, pan mówi o kryzysie przywództwa i to oczywiście w jakimś sensie pokazuje też to, co Donald Trump próbuje osiągnąć, a nie udaje mu się to w Ukrainie, ale też jak widać tutaj ma pewne kłopoty z osiągnięciem takiego celu, o jakim on mówi.
Tak jest. Tak jest.
No ale jednocześnie przecież Stany Zjednoczone przyłączyły się do tego ataku. Jeszcze mało tego, Trump triumfalnie ogłosił zniszczenie programu jądrowego Iranu.
To prawda, ale to niezależnie od kryzysu przywództwa, także w przestrzeni globalnej czy geopolitycznej jest kryzys dyplomacji, bo w pierwszym rzędzie, przodem, zawsze, mimo że jestem wojskowym, to zawsze powinna być polityka, czyli dyplomacja, przywództwo. Tutaj trzeba się w pierwszym rzędzie dogadywać, żeby wygaszać w zarodku wszelkiego rodzaju takie sytuacje, które mogą przeistoczyć się w poważny konflikt zbrojny. A dzisiaj, panie redaktorze, szanowni państwo, jesteśmy świadkami nie konfliktów lokalnych i tak dalej, regionalnych, czy wojny tej samej w Ukrainie, czy też na Ukrainie, czy też na Bliskim Wschodzie. Jest to dzisiaj już swoisty rodzaj trzeciej wojny światowej, bo jak popatrzymy na potencjały państw, które są zaangażowane nie tylko politycznie, ale materialnie i tak dalej, i zagrożenia, które są generowane w tych przestrzeniach oraz siły, środki, które są wytracane oraz ofiary w tym czasie chociażby adekwatnie do II wojny światowej, to te ofiary są większe i straty są większe, jak były w II wojnie światowej. Taka jest prawda. I siły, które są zaangażowane, są też nieporównywalnie większe, uwzględniając jeszcze niszczycielskie zdolności systemów walki, systemów uzbrojenia.
No tak, to się rzeczywiście zmieniło, panie generale.
Taka jest sytuacja.
Mamy drony, mamy rakiety balistyczne, mamy właściwie wojnę rakietową, powietrzną.
Tak.
Te rakiety lecą wiele, wiele kilometrów nad różnymi państwami, żeby dolecieć do celu. To jest rzeczywiście taki nowy typ może wojny, bo możemy to obserwować jeszcze w telewizji, w mediach społecznościowych.
I teraz,
Ale dopytam jeszcze tak, bo skoro świat otrzymał informację, panie generale, czy uzasadnienie tego ataku taką, że Izrael atakuje Iran po to, żeby zniszczyć program jądrowy, bo ten program jądrowy zagrażał Izraelowi i światu.
no właśnie,
Stany Zjednoczone robią to samo, to znaczy przyłączają się do tego punktowego ataku. Iran oczywiście odpowiada, no ale jest pytanie właściwie, czy to się przedłuży według pana i to będzie taka wojna, która będzie trwała bardzo długo, czy po prostu, nie wiem, państwa zachodnie liczą na to, że reżim ajatollahów upadnie i uda się stworzyć coś w Iranie nowego, innego. Czy to jest w ogóle możliwe, czy o coś innego w tym jeszcze chodzi?
więc trzeba sobie odpowiedzieć pierwszym rzędzie na pytanie, czy właśnie aby cele tylko militarne były głównym strategicznym celem Iranu, przepraszam, Izraela i Stanów Zjednoczonych. To, że Stany Zjednoczone przyłączyły się do Izraela, to świadczy o słabości Stanów Zjednoczonych oczywiście. I to świadczy o tym, że Stany Zjednoczone, przystępując do Izraela, jakby stały się podwykonawcą celów politycznych i celów militarnych Izraela. Można by tak sądzić, ale jeżeli popatrzymy dokładnie w tą przestrzeń i sobie zdefiniujemy, co mogło być celem politycznym Izraela wspólnie z Stanami Zjednoczonymi, to oczywistością są tutaj inny jakby cel i oczywistością. Tym celem politycznym, który nie został osiągnięty w wyniku tej, można powiedzieć, operacji Izraela i Stanów Zjednoczonych, które się dołączyły, Było co? Dokonanie zmian politycznych w samym Iranie, obalenia istniejącej władzy. Taki cel sobie postawiono, panie redaktorze. Te cele wojskowe, one towarzyszyły temu głównemu celowi. Oczywiście bez właśnie osiągnięcia celów militarnych nie byłoby możliwe osiągnięcie celów tego głównego politycznego, jakim była zmiana, powinna być nastąpić zmiana polityczna w Iranie.
Ale sądzi pan, że możliwa jest zmiana polityczna na skutek obcej interwencji w takim państwie jak Iran?
Ale widzi pan, to jest ta naiwność i Stanów Zjednoczonych, które nie po raz pierwszy przystępują do tego typu wojny, tak, i kiedy ta operacja się nie powiodła. No to też taki cel był chociażby w Afganistanie, w Iraku, w Libii. Wszędzie oczywiście nastąpiły te zmiany, ale one wywołały daleko idącą destabilizację. Nie nastąpił tu żadna zmiana układu sił, wręcz odwrotnie. Ta sytuacja uległa pogorszeniu i wywołała masowe emigracje. I tutaj identycznie. Przecież sam kryptonim tej operacji strony Izraela, jaki miał nazwę? Wstający lew. Myśmy to, oceniając tę wojnę, przeszliśmy od porządku dziennego nad tą właśnie ideą. Wstający lew. A co to jest wstający lew? To jest lew, który <laughs> znajdował się na fladze Iranu za czasów cesarza Rezy Pahlawi, cesarstwa irańskiego. To miał powrót być do tamtego czasu, do tamtego ustroju, chociaż tamten ustrój też nie był inny. On nie był aż tak, nie był w żadnym stopniu sprawiedliwy, też był hierarchiczny i policja polityczna z cesarza Rezy Pahlawi wyrządziła tam ogromną szkodę, tak? Tak dalej. I wielu, wielu, wiele rodzin irańskich pamięta. A więc liczono na tym, że tak, obezwładni się kierownictwo i to wojskowe i po części politycznej, strażników rewolucji, osłabi się na tyle, że wywoła się, przeistoczy się to w protesty całego społeczeństwa irańskiego, który dokona obalenia. Poderwą się tam jakieś też siły, tylko jakie? Tam nie ma żadnej opozycji. A więc to była swoista iluzja, panie redaktorze, to była swoista iluzja.
No dobrze, ale to panie generale, jeżeli to są iluzje przywódców, jeżeli to są iluzje polityczne, iluzje fatamorgany, można by powiedzieć, rozmaitych głów światowych, no to jesteśmy nie tylko w erze postpolityki, ale w ogóle w erze postgeopolityki, to znaczy, że nikt się nie liczy z prawdziwymi strategicznymi możliwościami.
I tym samym...
Ale w takim razie pytam, co dalej? Jak pan sądzi, jaka jest perspektywa tej sytuacji?
No więc właśnie, jeżeli teraz zważymy to, że cele militarne jakieś po części zostały uzyskane, chociaż w moim przekonaniu nie do końca, Iranowi udało się zachować ten uzdatniony uran, który służy do produkcji broni atomowej, chociaż takiego celu Iran sobie nie stawiał. Jestem <laughs> To jest nieprawdą, że Iran jakby stawił sobie cel wyprodukowania broni jądrowej. Iran stawiał sobie cel być gotowym w trybie przyspieszonym, jakby gdyby zostały zagrożone jego egzystencjalne tutaj interesy czy warunki, to wtedy by podjął ten wysiłek, żeby stworzyć broń jądrową czy atomową. Byłby gotowy, oczywiście, ale dzisiaj takiego zagrożenia nie było. To był swoisty pretekst, tylko do tego, jak było w Iraku, żeby wszcząć tą całą operację, którą rozpoczął Izrael. I to po części się udało zrealizować. Zostało obezwładnione też centra 3, które dokonywano tego wzbogacenia Iranu, czy uzdatnienia Iranu na tyle, żeby właśnie w krótkim czasie można było wyprodukować broń jądrową. Obezwładniono także centrum, gdzie trwały prace nad rakietami balistycznymi i tak i po części zostało oczywiście wyeliminowane to kierownictwo wojskowe i strażników rewolucji, ale Iran jest przygotowany do takiej sytuacji, że tam są następcy przygotowani, żeby przejąć obowiązki. I tak się stało. Tu w sprawie nie nastąpiło żadne wahnięcie, jeżeli chodzi o kierowanie obroną państwa i dowodzenie siłami zbrojnymi i strażnikami rewolucji. Tu była zachowana ciągłość, czyli była odporność. Iran jest odporny. A z drugiej strony ogromne terytorium. To jest 1 600 000 kilometrów kwadratowych, teren górzysty, pocięty, armia prawie milionowa, przygotowana do obrony kraju. Nie da się pokonać Iranu jak każde inne państwo poprzez uderzenia powietrzne, rakietowe. Nie da się pokonać, a groziło to czym, panie? Jakimi konsekwencjami? Takimi, że właśnie Chiny mogły wykorzystać tąże wojnę proxy, tak, te działania proxy po to, żeby umocnić swoją pozycję właśnie w tym obszarze. W tym obszarze. Choć Stany Zjednoczone i Izrael stawiali sobie cel, żeby właśnie dokonając tam przejęcia władzy przez siły antyreżimowe, tak, dokonać zmiany układu sił w tej przestrzeni, bo taki był też cel polityczny, panie redaktorze.
Czyli panie generale, krótko mówiąc, tam jest destabilizacja i wcale nie będzie jeszcze stabilnie, ale przenieśmy się w takim razie.
Inaczej mówiąc, panie redaktorze, ta wojna będzie wojną niezakończoną, będzie trwać, bo żadna ze stron nie zrealizowała swoich celów politycznych.
No dobrze, to przenieśmy się, panie generale, bo to jest bardzo istotne.
Tak było.
Tam będzie to trwało, ale u nas mówię, czyli tutaj za wschodnią granicą, w naszym regionie, my jesteśmy przecież sąsiadami wojny. No też jest problem, dlatego że po pierwsze Trumpowi się nie udało nic osiągnąć z tego, co zapowiadał, bo Putin robi dalej to, co chce. Jednocześnie Zełenski mówi, że Putin może szykować jakieś operacje w Europie i jednocześnie jest szczyt NATO w Hadze, gdzie Zełenski oczywiście jest, jeszcze ma z Trumpem rozmawiać, tylko jest pytanie, bo rosyjska propaganda mówi, Zachód już zapomniał o Ukrainie. Czy to takie jest trochę mówienie, że jakby Trump sprzedał Ukrainę za Iran?
Oczywiście, że tutaj nie tylko z tego powodu właśnie zaangażowania Stanów Zjednoczonych właśnie na Bliskim Wschodzie, bo trzeba jeszcze widzieć zachodni Pacyfik, także Stany Zjednoczone przystępując do jakby udziału w konflikcie z Izraelem przeciwko Iranowi, osłabił swoją obecność strategiczną na zachodnim Pacyfiku, bo te grupy okrętów, które przypłynęły w pobliżu Izraela, to praktycznie trzy grupy, tam nastąpiło osłabienie, czyli Stany Zjednoczone tutaj podporządkowały właśnie tej potrzebie swoje nawet strategiczne interesy i osłabiając swoje zaangażowanie w Ukrainie. Świadczy o tym fakt, że tuż przed rozpoczęciem tej, można powiedzieć, zbrojnej napaści Izraela na Iran, Stany Zjednoczone zamiast do Ukrainy przekazały ponad kilkadziesiąt czy 20-30 tysięcy amunicji, pocisków, w tym obrony przeciwlotniczej, która w Ukrainie słabnie, nie na Ukrainę, a przekazały do Izraela. To z czym to jest? Jakie to jest świadectwo? Że tu się koncentruje ich uwaga, bo Stany Zjednoczone słabną, nie mają zasobów, nie mają na tyle siły, żeby walczyć w kilku obszarach, tam gdzie skupiają się, czy też po części są strategiczne interesy Stanów Zjednoczonych. Europa tym samym musi wziąć na siebie, i to cały czas było jasne i oczywiste, wziąć obowiązki udzielania pomocy Ukrainie, że Ukraina ma dalej tą wojnę prowadzić, choć w mojej ocenie przedłużanie tej wojny prowadzi do jeszcze większych nieszczęść. Dlatego, że Europa nie jest w stanie zastąpić Stany Zjednoczone w udzielaniu pomocy Ukrainie i po drugie Europa ma problem jaki? Musi odbudować własne zdolności swoich armii i z drugiej strony zbudować zdolności zaplecza, bo bez zaplecza zdolności armii są żadne. Praktycznie to są na początek tylko wojny, krótkotrwałe, a dzisiaj wojna, jak pokazuje chociażby tam na Bliskim Wschodzie i które toczy się na Ukrainie, jest wojną długotrwałą, wyczerpującą, wykrwawiającą żołnierza i taką Rosja prowadzi wojnę właśnie w tym środowisku.
No tak, ale to w takim razie jaka jest perspektywa dla Ukrainy? No bo cały czas obowiązuje w Polsce doktryna, chociaż jest podważana przez niektórych, ale obowiązuje ta doktryna Giedroycia, która polega na tym, że jak Ukraina upadnie albo coś się z nią stanie, to Putin po prostu zacznie jeść, czy też imperialna Rosja zacznie jeść, zjadać, nadgryzać, niszczyć nawet Polskę, krótko mówiąc. Znaczy Ukraina bezpieczna, wolna, pozbawiona ataku Putina, to jest nasza racja stanu. Taka jest ta doktryna. Czy to, panie generale, może się utrzymać, czy jesteśmy na etapie, że Putin wygrywa po prostu?
Panie redaktorze, Tak, oczywiście to jest nasza racja stanu, to jest nasza racja stanu, ale czy tą rację stanu podziela Europa, czy podzielają Stany Zjednoczone? No to jest cały problem właśnie, że my przez te lata nie wywalczyliśmy sobie w tej przestrzeni, będąc NATO przez 25 lat, nie tylko nie zbudowaliśmy dostatecznej wystarczalności obronnej, który zobowiązuje nas artykuł 3, tak jak zresztą każde państwo europejskie będące członkiem NATO. A dzisiaj przecież Turcja, za wyjątkiem Turcji i krajów, które dopiero co przystąpiły do NATO, Finlandii i Szwecji, żadne państwo nie wypełniło artykułu 3 Traktatu Waszyngtońskiego. My ciągle się powołujemy na artykuł 5, zapominając, że podstawowym artykułem jest artykuł 3, który zobowiązuje, który jest obowiązkiem, jest wyrazem lojalności wobec sojuszników i wobec siebie. Tego nie zrobiliśmy. Jesteśmy dopiero na początku drogi. Tu są potrzebne ogromne pieniądze i ogromne wysiłki skoordynowane, jasno zdefiniowaną strategię, która musi być podporządkowana, mówimy o NATO i Stanach Zjednoczonych, celom politycznych czy racji stanu będącej na wschodniej flance NATO, bo one graniczą z Rosją. Tutaj nie mamy strefy buforowej, nie ma też pewności, że Ukraina wywalczy, czy uda się uratować tą Ukrainę, bo bez pomocy z zewnątrz ona nie jest w stanie podołać tym zadaniom, które wynikają z rosyjskiej agresji. A więc sytuacja wygląda trudna.
A panie generale, jak pan ocenia, bo jeszcze to jest też ważne, polską klasę polityczną, która jest teraz w takim stanie, w jakim jest, ale to nie tylko chodzi o stan, chodzi też o to, co mówi, bo na przykład nowy prezydent Karol Nawrocki chłodno dość o Ukrainie w NATO się wypowiadał. Teraz widzę i słyszę też polityków PiSu, którzy chłodno o Ukrainie w Unii Europejskiej z kolei się wypowiadają. To nie chodzi o to, że ona może teraz wejść bez spełnienia warunków. Chodzi o to, że można dawać pewną perspektywę polityczną. No ale to jest jedna strona medalu, a druga jest taka, że oczywiście władza, która rządzi, też ma nieco inną perspektywę mówienia i cały czas stoi przy Ukrainie twardo. No są pewne rozbieżności w widzeniu polityki międzynarodowej, ale czy według pana jesteśmy jako Polska, biorąc to wszystko pod uwagę, gotowi na te wielkie geopolityczne zawieruchy?
Nie, na razie nie. Na razie nie, bo wyrazem, panie redaktorze, czy brakiem wyrazu tego jest brak strategii bezpieczeństwa narodowego, które te sprawy powinny być zdefiniowane i które powinny ucinać tego rodzaju, różnego rodzaju wypowiedzi, które w naszej przestrzeni się pojawiają każdego ranka, różnie brzmiące i niespójne ze sobą, które oczywiście Rosja wykorzystuje i rozgrywa nas w przestrzeni informacyjnej, bo tam się toczy też wojna. Bezkrwawa, ale straty są ogromne, te społeczne, dlatego że po prostu nie ma tej strategii, nie ma jasno zdefiniowanego systemu obronnego państwa, jakim jest Rzeczpospolita, co jego stanowi fundament tego systemu, tego jednocześnie gmachu bezpieczeństwa Rzeczpospolitej, tak, którym jest społeczeństwo. Panie redaktorze, społeczeństwo nie jest filarem, tak jak w dotychczasowych strategiach to było definiowane. Społeczeństwo jest fundamentem, a więc ma zdecydowanie większą siłę tutaj. Powinno być wszystko temu fundamentowi podporządkowane.
Ale to kogo winić za brak tej strategii?
Wyrastający
Bo to przecież jest strategia, przecież Polska no, od 89 roku jest inną Polską niż kiedyś. To gdzie jest ta strategia współczesna? Kogo winić za brak strategii?
no, te instytucje i polityków oczywiście. To nie jest tak, że właśnie to politycy nie wywiązują się z swojego zobowiązania bardzo istotnego, bo strategia jest jednocześnie też niematerialnym filarem obrony Rzeczpospolitej. Ona wyraża determinację, naszą wolę, gotowość i tak dalej. Ona definiuje zasadnicze jakby problemy, sprawy, które określają system obronny państwa. I w tym systemie, panie redaktorze, jasno zdefiniowany cel polityczny w naszym położeniu na styku z Rosją powinien być stały, święty, nienaruszalny. To jest racja stanu. A jak ona powinna brzmieć? Czy pan nie znaleźć, tego nie można nawet znaleźć w konstytucji, bo konstytucja jest tamtego czasu. Tamtego czasu, kiedy sobie wyobrażano, że Rosja będzie, nikogo nie zaatakuje i kiedy w koszarach rosyjska armia będzie trzymać gołębie pokoi. Takie było wyobrażenie o Rosji, że Putin to jest facet, tak, Europejczyk, pali cygaro, gra na fortepianie, robimy z nim interesy. Kto to definiował? Kto? Politycy, tak? Myśmy stracili przezorność w tej przestrzeni. To zjawisko, które nam zawsze powinno towarzyszyć w oparciu o doświadczenia historyczne, ogromne ofiary, które ponosiliśmy i tak dalej. I z tego, że Rosja nigdy nie zrezygnowała z swojej polityki imperialnej, strategii militarnej. Panie redaktorze, tą racją stanu co jest? Pokój, pokojowy rozwój i przetrwanie polskiego narodu. To jest racja stanu i wszystko musi być tam podporządkowane, także zadania, które na rzecz naszych realizują sojusznicy. My nie możemy być narzędziem, nie gdzieś suwerenności strategicznej, że będą w tej przestrzeni nami zarządzać wielcy, czyli Stany Zjednoczone i europejscy sojusznicy. Nasza racja stanu jest tutaj na pierwszym i nie tylko krajów będących na wschodniej flance NATO na styku z Rosją. To jest Norwegia, Finlandia, Szwecja, przepraszam, Finlandia, kraje nadbałtyckie, Polska. Oczywiście dobrze było, żeby znalazła się tu Ukraina, ale jak widać nie ma szans, żeby ona przystąpiła do sojuszu. Rumunia i Turcja. To jest, determinuje bezpieczeństwo Europy.
Panie generale,
Trzeba zbudować takie zdolności, żeby Rosja nie ważyła się zaatakować. To jest funkcją odstraszania.
tutaj muszę postawić kropkę na tej racji stanu, bo to oczywiście jest bardzo ważne wezwanie. Pan powiedział, że politycy różne rzeczy sobie wyobrażali, ale filozofowie też sobie wyobrażali różne rzeczy. Francis Fukuyama Ogłosił kiedyś koniec historii, bo mu się wydawało, że liberalny, cieplarniany świat to jest to, co ludzkość osiągnęła jako punkt dojścia, a się okazało, że to oczywiście jest zawracanie głowy, bo poszło jednak ku gorszemu.
Tak jest. Koniec historii. Tak jest.
No ale oby nie poszło. Dziękuję bardzo, panie generale. Leon Komornicki, były zastępca szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję.
Dziękuję bardzo, był moim gościem.